Cześć wszystkim. Dzisiaj kolejny fragment z Ewangelii według świętego Mateusza, czytany z Biblii Tysiąclecia. Uciszenie burzy. Gdy wszedł do łodzi, poszli za nim jego uczniowie. A oto zerwała się wielka burza na jeziorze, tak że fale zalewały łódź. On zaś spał. Wtedy przystąpili do niego i obudzili go, mówiąc: Panie, ratuj, giniemy. A on im rzekł: Czemu bojaźliwi jesteście, ludzie małej wiary? Potem powstawszy, zgromił wichry i jezioro i nastała głęboka cisza. A ludzie pytali zdumieni: Kimże on jest, że nawet wichry i jezioro są mu posłuszne? No, kim? Synem Najwyższego. Tutaj Jezus, no, już czyniąc przecież wcześniej serię znaków, cudów, uzdrowień, kolejny raz daje dowód jakby swojej boskości. Ucisza jezioro, ucisza burzę, ale <laughs> jakby o co tutaj chodzi? No Jezus zwraca uwagę na to, znaczy jakby potępia swoich uczniów, tak? Oni się boją, no bo on śpi, oni są na tej łodzi, na jeziorze, jest burza, oni nie potrafią sobie z tym poradzić, boją się, że zatoną, tak? Gdzieś tam woda się wlewa pewnie powoli już do tej łodzi. No i oni panikują, tak? To się dzieje szybko, dynamicznie. Oni wiedzą, że Jezus może ich uratować, że On jest zdolny, że On ma moc taką, która pozwoli na wyjście z tej opresji, tak? Dlatego oni wołają, no Panie, ratuj. Oni budzą Jezusa, tak? Ratuj, giniemy. A on im mówi, czemu jesteście bojaźliwi, ludzie małej wiary? <laughs> Czyli jakby gani ich, tak? Za to, że oni się boją, nazywa ich ludźmi małej wiary, mimo że oni, tak przynajmniej mi się wydaje, jak ja czytam ten fragment, oni wiedzą, że Jezus może im pomóc. Ale on się, to jakby dalej jest niewystarczająco. Dalej Jezus jest na nich zły.
Bo jakby oni dopuszczają do siebie tą bojaźliwość, dopuszczają do siebie, jakby oni oczekują tego, że stanie się kolejny cud, tak? Czyli nie zawierzają się chyba w pełni. Ja to trochę tak rozumiem, że oni nie zawierzają się w pełni Bogu, w pełni Jezusowi. Nie, jakby nie pokładają pełnej ufności, tylko uważają, że potrzebna jest jakaś konkretna rzecz, jakieś konkretne działanie ze strony Jezusa, tak? Podczas gdy tak naprawdę najprawdopodobniej wystarczy to, żeby wystarczyłaby tutaj sama ich wiara, samo ich zaufanie do tego, że oni są bezpieczni, oni są z Jezusem, im nic nie grozi, nie potrzeba robić niczego konkretnego fizycznie, czy mówić czegoś konkretnego, bo z nimi jest Syn Najwyższego i oni jeszcze tego wtedy oczywiście nie rozumieli, no dlatego jakby Jezus ich w taki trochę surowy sposób, ale uczy, tak? On przez te swoje, zarówno przez swoje nauczania, przez swoje przypowieści, jak i przez pewne takie, no czasami ganienie, uczy po prostu, tak? Uczy, przygotowuje uczniów do tego, co ma nastąpić, tak? Do przyjęcia tej jego ofiary, tak? Do zrozumienia jej. A więc sam fakt, że Jezus jest z tobą, że ty się Jezusowi oddałeś, że oddałeś Mu swoje życie, już jest wystarczające. Więc <laughs> teraz tylko trzeba wyzbyć się bojaźni i wierzyć. A wszystko inne już będzie dodane. Tak to widzę, tak to rozumiem. I oby każdy z nas miał taką wiarę i był na tyle silny, na tyle mocny w tej wierze, żeby w taki sposób móc podchodzić do codzienności, do życia, do wyzwań, które przed nami. Niech wam Bóg błogosławi w imię Jezusa Chrystusa. Trzymajcie się.